Jeśli chcesz się wtopić w tłum i wymazać swoje resztki osobowości tak bardzo, że zapomnisz tak naprawdę, kim jesteś, to przeprowadzę cię krok po kroku, jak to dokładnie zrobić. Przepraszam za warunki oświetleniowe w dzisiejszym filmie, ale już wam pokazuję, jak to wygląda. Jestem aktualnie w lesie o dwudziestej drugiej, więc tu jest lampa, tam mam kamerę i dlatego będzie trochę słabsze światło w dzisiejszym odcinku, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkodzi w odbiorze po prostu tego, co chcę wam przekazać. Zacznijmy od tego, żebyś niczego nie kwestionował. Łykaj cudze opinie w całości i najlepiej te, które są modne aktualnie w internecie. Twoje oryginalne myśli? Trochę zbyt ryzykowne. Bo co jeśli ktoś się jeszcze nie zgodzi z twoimi oryginalnymi myślami? Lepiej przytakiwać, to nawet nie będziesz musiał bronić swojego zdania, bo go nie będziesz miał. Bo wcale nie będziesz musiał bronić swoich przekonań, gdy nie będą po prostu twoje. Zawsze na samym początku przewijaj do komentarzy, bo przecież już to zrobiłeś, prawda? Bo po co twoje własne przekonania, po co własne myśli o tym filmie, co tak naprawdę czujesz oglądając to, jak możesz sprawdzić komentarze, zobaczyć, co inni myślą i na tym się wzorować. Bo co by było, gdybyś obejrzał najpierw cały film, później wysunął własne wnioski, a na sam koniec sprawdził opinie innych w komentarzach? Świat by się załamał? Tak mi się wydaje. Bo najlepiej wysyłać komuś cudze TikToki i pisać pod nimi i utożsamiać się z nimi, bo tak naprawdę i tak nie znasz tej osoby i nigdy jej nie poznasz, ale fajnie wysyłać jej TikToki, żeby pokazać, co tak naprawdę myślisz. W kroku drugim musisz stwierdzić, że akceptacja społeczna jest dla ciebie najważniejsza. Ubieraj się tak jak trzeba, śmiej się z żartów, które tak naprawdę cię nie bawią. Nigdy nie przyznawaj się do dziwnych zainteresowań. Co z tego, że lubisz leżeć na łące i oglądać, jak chmury sobie latają, patrzeć na gwiazdy albo patrzeć na ptaki, jak sobie ćwierkają na drzewach. Jak to jest dziwne. Żaden normalny dorosły by przecież tego nie zrobił, więc nikomu o tym nie mów. Zamknij się i nie mów o swoich zainteresowaniach, bo jeszcze ktoś pomyśli, że jesteś dziwny. Zakop te swoje oczekiwania głęboko i obsesyjnie... Ale zaczęło lać. Obsesyjnie się dopasowywuj do innych ludzi, aż twoja tożsamość stanie się zlepkiem tego, co inni o tobie myślą i co inni od ciebie oczekują. Bo kluczem jest odgrywać tą osobowość, która aktualnie ci się opłaci. Bądź takim chameleonem, który będzie się dostosowywać do tła, na którym właśnie stoi. Nigdy nie ryzykuj, cały czas myśl o swoich wadach i pozwól, żeby strach przed oceną innych cię stłamsił, tak żeby twoja kreatywność po prostu leżała przez to, że nie będziesz jej wykonywać, bo będziesz się bał, że ktoś inny cię oceni. Bo jeśli nigdy nie ponosisz żadnych porażek, to tak naprawdę niczego nie próbujesz. Ale przynajmniej na twoim grobie nie będzie napisane, że głupio wyszedłeś przy próbie jakiejś pierwszej rzeczy, że głupio wyglądałeś, gdy próbowałeś na przykład tego sportu pierwszy raz. Zaczyna padać, mam tyle sprzętu tutaj. Nie bierz odpowiedzialności za nic. Twoje kompleksy to wina rodziców. Twój nieudany związek to wina astrologii, bo ty się urodziłeś w styczniu, a ona się urodziła na przykład w listopadzie. Tego, że nie ma pracy? Dlatego, że nie ma pracy dla ciebie. Wszystko, tylko nie siebie. Najlepiej to zostań w miejscu, zostań mały, zostań w ogóle zapomniany i cały czas tylko pisz o tym, że twoje życie nie ma sensu. Cały czas narzekaj na ludzi, którzy podjęli to ryzyko i poszli dalej.
No?
Gdzie jesteś? Za ile będziesz?
Nie wiem. No w lesie jestem.
No to ja ci już napisałam, że pojechali.
No dobrze. Nie no, ja nagrywam filmy. Łap się za każdym razem na narzekaniu zamiast rozwiązania problemu. Bo jak rozlejesz tą szklankę mleka, to zamiast posprzątać od razu, żeby to nie wsiąkło w dywan, żeby to nie wsiąkło ci w podkładkę na biurku, to weź cały czas myśl sobie o tym, że mogłeś nie postawić tej szklanki, że mogłeś inaczej usiąść, że mogłeś w ogóle w innym miejscu postawić szklankę gdzieś na biurku na przykład. Ale co z tego, że znajdziesz winowajcę? Co z tego, że następnym razem będziesz wiedzieć, że masz postawić ją na biurku, jak cały dywan już masz do wywalenia, całą podkładkę masz już do wywalenia. Więcej pracy sobie narobiłeś tylko dlatego, że będziesz obwiniać cały świat za to, że wylałeś tą szklankę mleka zamiast znaleźć rozwiązanie. I na samym końcu, nie podejmując żadnego ryzyka, weź wypisuj na Twitterze albo na Xie, że twoje życie nie ma sensu, że każdy ma łatwiej od ciebie, że się urodzili w bogatej rodzinie i że cały los jest przeciwko tobie. I proszę bardzo, to właśnie był film o tym, jak stać się N P C-tem. I jak ten film cię w jakiś sposób wkurzył, to dobrze, bo chociaż wiadomo, że jakiekolwiek uczucia jeszcze masz.